Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Farma. Witam was ja w toalecie, czyli tam, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek. I mówię wam jeszcze raz, że witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli chcecie więcej Minecraft Farmy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Jeżeli chcecie więcej filmów Minecraft Farmy, subskrybujcie oczywiście, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, ale żeby też musicie zostawić dzwoneczek. Od razu mówię sorry, bo świeci słońce i się odbija kamerę, więc wygląda to cholernie dziwnie. A po drugie, przepraszam was, że dawno mnie nie było, ale wiecie, szkoła, szkoła, szkoła. Pewnie albo mamy nowy rok, więc jeśli mamy nowy rok, to witam was w nowym roku. A jeśli nadal mam stary rok, to witam jeszcze w starym roku. Wpadajcie na Instagrama Kryser55, taki fajny Instagram, oraz na serwer Discord Team Kryser, jeżeli jeszcze nie należycie do tego serwera Discord. No i co? Ja będę przedłużać, rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. Kończyliśmy tam, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek, czyli w toalecie. Jesteśmy po imprezie Stanisława, zobaczmy, co się w ogóle dzieje tutaj. Tam się mano. Dobra, ja spędziłem wczorajszą noc w toalecie. Więc dobra, idziemy zobaczyć, co się dzieje. <laughs> Okej. Żona Stanisława leży z wodą w ręce i obserwuje świat. Stanisław, ty, żyje? Żyje? Żyjesz? Żyję, żyję. Dobra, to zostawiam cię w spokoju. I to zobaczcie, co z resztą w ogóle. Dobra, tu leży Marek. Dobra, Marek w. A tu leży ten architekt, Boże, zapomniałem jego nazwy. Tak. Więc, a Michał gdzie jest w ogóle? W ogóle nigdzie to nie widzę Michała. Gdzie jest Michał? Dobra, Michała nie ma. Okej, norma. Więc co, ja opuszczam ten <laughs> dom i co, jadę sobie do swojego domu oczywiście. Bo mamy dużo do roboty dzisiaj. Może w samochodzie jest Michał. Ale szczerze, już weszłem do auta, ale no i miałem rację, że go nie ma, ale dobra. Jedziemy do domu, bo mamy dużo, przed nami pracowity dzień. Mimo że na kacu, ale pracowity dzień dzisiaj. Trzeba jechać do domu, więc w takim razie jedziemy. W ogóle chciałbym wam powiedzieć, bo były święta, jak bardzo dobrze wiecie, i może sobie damy jakiś prezent mojej postaci w Minecraft Farmie. Co wy na to? Więc jedna łapka to stuwa, która wpadnie na moje konto. Bo fajnie jakbyśmy trochę zarobili, a to też może być prezent świąteczny. No, może tak, zaległy prezent świąteczny. O, lepiej to brzmi. Może w domu, dobra, traktor stoi, a czy Michał jest w domu? Może Michał jest w domu? Bo go nigdzie nie ma. A nie no, tu jest, może w łazience jest? Nie ma go. Kurde, gdzie jest Michał?
Michał, Michał, gdzie ty jesteś? To jest, nigdzie nie ma Michała, goddammit. Okej, wyparował. Okej. Przejdźmy do ważniejszych rzeczy, czyli zapłatę za wynajem domu. 200, mamy aktualnie 40 151 zeta. 250 musi zniknąć. A teraz mamy 39 901 zeta. No to dobra. Ważne, że za wynajem domu zapłacono. Mamy dużo roboty, potrzeba jechać na nasze pole i kończyć sianie, ale i zasiać to i zaorać przede wszystkim, ale zanim jeszcze powiedziałem, muszę jechać po ziarno. Kupiłem sobie ziarno, żeby mieć co zasiać, bo wiadomo, ja nie mam w ogóle nic, nie mam nic, żeby czymkolwiek to zasadzić. Muszę jechać do tego typa, co zawsze tam od niego ziarno kupowałem. Ale zanim jeszcze pojedziemy po ziarno, musimy jechać do tego sklepu z narzędziami po łom. Taki specjalny łom, który będziemy mogli otwierać skrzynię. Więc jedziemy do tego sklepu. O kurde! Jezu! Rozwaliłem znowu płot. Normal. Jezu. Co to byłby odcinek za bez rozwalenia płotu? W ogóle to jakaś tu co jest? Jakaś tu fabryka powstaje. Goddammit, nie wiem, co to jest w ogóle. Coś się tu buduje, ale co to dobre pytanie, kurde, zlagowało mi i bym wjechał do rowu. Dobra. Staniemy na... Jezu, ten parking jest tak mały, że cały ten pas to normalnie to jest dla tego samochodu. Ale dobra, nie wnikam. Dzień dobry, dzień dobry. Ja tutaj przyszłem kupić se coś. A dokładnie przyszłem kupić łom. Jezu, to słońce pieprzone. O, jest łom. Ile kosztuje? 50. Tu jest ten, ale kosztuje więcej. A tu jest łom. Właśnie ten łom chcę, więc go biorę. Dobra, biorę go. Panie, ja kupuję ten łom. 50 muszę dać. No okej, no to daję w takim razie 50. Po kupieniu łomu mamy 39 851 zeta. Dziękuję. Do widzenia. Dobra, mamy ten łom, więc teraz możemy jechać po ziarno. Dobra, wjeżdżamy do typa. Nawet nie wiem, jak on się nazywa, nie kupuję ziarno. Dobra, tak stanę w przejściu na moment. Mam nadzieję, że nic się nie stanie. Dobra, idziemy do niego w takim razie. O, stoi, o, nawet są nasze beczki. Siemano, ja przyjechałem po to ziarno zgodnie z umową. To ile za nie muszę dać? 4000. No dobra, niech będzie, no dobra. To dajcie te 4000. 35 851 zł. Dzięki wielkie i nara. Dobra. Na razie ja sobie tak wezmę, bo ja sobie rozładuję w domu. Bo jakbym teraz tego użył, to bym zebrał to całe ziarno, co było w tych beczkach teraz. A tak to pojedziemy na chatę. Więc rozładuję sobie to w domu. No dobra, nie będę przedłużać. Jedźmy już do tej chaty. Dobra, jesteśmy. Parkujemy. Zamykamy i dobra. Mamy ciągnik i mamy to ziarno. To teraz tak, czy najpierw to rozpakować? Nie, może tak, to rozpakujemy to na polu. Co bym jeszcze mógł zabrać? Może jakieś żarełko. O, tu jest ta wódka. Goddammit.
Dobra. I woda. No to jedziemy na pole w takim razie. Zasiać. Tam będę oczywiście siał pszenicę, nie będę siał tego cornseeda. Tym razem zasieję sobie tam samą pszenicę, bo myślę, że jak będziemy mieli trochę więcej pieniędzy, to dopiero wtedy kupię jakieś nowe pole i tam może zasadzę tylko swojego cornseeda. Dobra, widzę to już nasze pole, dlatego mogę zakładać stań, pyk, to i możemy lecieć, zaczynać i orać. Więc pyk, lecimy w takim razie. Mam nadzieję, że tej wody starczy tu, bo jak nie starczy, to będzie mały problem, nie ukrywam. W sensie, w takim sensie, że woda dociera do ziemi. O, no, nie wiedziałem co powiedzieć, goddammit, Boże jest. Tak jak ten dirt idzie, musimy to zadrapać, tak to powiem. Kurde, i widzę, że tu już nie dopływa woda, jest. Tu już mamy problem z tym faktem związany. I tak mi się wydaje, że to trochę za mocno zrobiłem. Tak, zrobiłem to za mocno, bo tam już jest granica. Więc trochę spieprzyłem sprawę. Krótko mówiąc. Dobra, jeszcze tu, pyk. A no i tu nie mogę. To teraz wypakuję tę skrzynię, założę od razu siewnik. A ja mam w traktorze, kurde. Nie paliwo, tylko skrzynię. Dobra. Pyk, pyk i teraz patrzcie. Pyk, pyk. Tak to się robi. Pyk, łum, łam. Albo nie łum, to sobie wezmę ze sobą. Pyk, ładuję. Mam nadzieję, że mi tego w ogóle, tego ziarna starczy, bo jak nie, no to nie ukrywam, będzie mały problem. Będzie, nawet nie mały, będzie wielki problem. A jakbym trochę tutaj wody dopuścił, no nie wiem, to chyba nie starczy. Może jakieś takie dziurki małe, żeby tu jakośkolwiek dorać. Wiesz co, jednak jeszcze weźmę ten i tu poprawię gdzie potrzeba, bo może dopłynie tutaj trochę wody. Przynajmniej mi to. Kurde, wysiadłem. O, i zadziałało, bo tutaj zaczęło działać to. Dobra, no to cieszę się z tego powodu bardzo. Tu pyk. No dobra, to myślę, że możemy... Nie to, tylko to założy. Kurde, już kawałek zasiałem. Więc co? Siejemy. Pyk i lecymy, lecymy tu. Dobra, patrzcie jak to się robi. Pyk. Co jest? Coś mi uderzyło, ale nie wiem co. O, tutaj. Pięknie, pięknie. Dobra. Kozak. Zrobiłem to tak jak chciałem. Zasiałem to. No nie wiem, czy mi się jeszcze tego ziarna nie zostało trochę. Dobra, ale to zaraz sprawdzę, tylko wyrównam to. Powiem, że powiedzmy tak, wyrównam. To trochę nierówno. No dobra, tu już przymknę na to oko, tak powiem. Kurde. Zostało mi się coś z tego ziarna? Ty jeszcze galaci mi się tego zostało. Kurde. Dobra, będzie dobrze. W takim razie całe pole przygotowane. Pszenica już tu rośnie. W takim razie odpinam sobie to.
I co? Lecimy. Tylko muszę teraz coś znaleźć, żeby to ziarno w te skrzynie powkładać, bo w końcu muszę gdzieś na to miejsce znaleźć. Leciałem wam powiedzieć sorry, jeśli jestem Bogiem, w sensie świeci na mnie słońce, bo kurde świeci na mnie to słońce, razi, ja zresztą też pół ekranu nie widzę, muszę tak robić, więc sorry wielkie, ale no jak na zimę to ta pogoda jest jakaś za dobra. Dobra, dojechałem do domu. Sprawdzę ten, gdzie jest ten Michał, gdzie jest Michał, bo mnie to bardzo zastanawia, gdzie jest ten Michał cały. Michaś, Michaś, gdzie ty jesteś? Kurde, no nie przyszedł chłop. Dobra, gdzie jest ten Michał? Michałek. Kurde, gdzie on jest, no? Dobra, zaczynam się trochę, nie ukrywam, niepokoić o Michała. Gdzie jest Michał? Dobra, wyładuję to ziarno, bo to w końcu ziarno jest moje. Będę miał go w zapasie, powiem tak. Muszę teraz zrobić jakąś wolną skrzynię i tu będzie wolno. Dobra, to co to całe ziarno? To muszę to... No nie, czekaj, kurde. Trochę poprzekładać. W ogóle te snopki to ja mogę je sobie tu wyłożyć w garażu. W garażu stoi siano, kurde no. Trochę śmieszę, trzeba sobie w końcu jakoś radzić. No i tak, niby wszystko zrobiłem, no bo, dobra, no czysto teoretycznie wszystko zrobiłem, to co miałem zrobić, tylko gdzie jest ten Michał? Mi tu, dobra, muszę jechać chłopa poszukać chyba. Tylko taki dobry kolega chyba go powinien poszukać. Chłop se poszedł gdzieś, nie ma go nigdzie. To coś sobie zostawię, wezmę sobie tylko taki hajs. Gdzie jest ten... No bo chłopa nie ma. A tak w ogóle w poprzednim odcinku na tej imprezie całej dowiedziałem się, że oni są myśliwymi. Stanisław i Michał. I więc prawdę znam o nich, czemu czasami sam musiałem wszystko robić, a ich nie było. Więc przynajmniej prawdę znam, to jest dobra rzecz przynajmniej. I w ogóle piszcie, czy chcielibyście zobaczyć mnie w leśnictwie. Może załapać się z nimi. Nie wiem. Dobra. Ja chcę go tu poszukać po wsi. Nie wiem, nie mógł gdzieś za daleko iść w końcu. Jezu, widzowie, szukam go już po całej wsi. Nigdzie go nie ma. I... O, co? Kurde, mam go! Jezus Maria, chłop... Ja go szukam, a chłop se leży. Pod mostem. Jezu, kto to jest? Jezu, on z kimś Jezu. Michał! E! Wstawaj! Jezu. Ale te lampy fajne były swoją drogą. Wstaw! Ty! Kurde, widzowie, on jest cały pijany. Jezu. Au, kurde, tu pali, co jest? Ognisko se... Komorniku, żyje pan? Halo, pomóc panu? Jakiś menel opił się.
No, dobra. Jezu, Michał! Szukałem cię, ty menelu, ty debilu. Jezu, alkohol to trochę... Nie pijcie dzieci alkoholu, pamiętajcie. Może <laughs> przestroga jakaś z tego filmu będzie czy coś, ale... Nie wiem, czy smutnym, czy fajnym, czy śmiesznym akcentem zakończymy może ten odcinek. Więc dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Bo jeszcze większość z was tego nie robi. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten film. Jezus Maria, durne słońce. Zrobię sobie, poczekajcie. O, tu będzie fajnie, bo we mnie nie razi. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo jeszcze większość z was tego nie robi. No i wbijcie na Instagram Kryser55, taki fajny Instagram, oraz na serwer Discord Team Kryser. Przypominam, jedna łapka to stówa dla mojej postaci z serii Minecraft Farma. Więc co, dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę, no i trzymajcie się, na razie, no i cześć.